Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym kulinarnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się koreańskim street foodem. Street foodem, czyli takim ulicznym jedzeniem, czymś, co można kupić w Korei na straganach i tych potraw, tych przekąsek, które można kupić na koreańskich straganach jest bardzo, bardzo dużo, ale dzisiaj skupimy się na jednym. Nazywa się on sotteok sotteok. Sotteok sotteok, czyli sausage dog, sausage dog. I to właśnie doskonale obrazuje to, czym będzie nasza dzisiejsza przekąska, bo sausage, czyli kiełbaski, mam tutaj takie mini paróweczki, <laughs> mam mini paróweczki z Pororo, bo jako jedyne one skład mają taki dość, dość porządny, jak na koreańskie parówki. A to jest dok, czyli ciasto ryżowe. Mamy tutaj dok, ciasto ryżowe. Takie ciasto możecie kupić w każdym koreańskim sklepie. Często ono jest mrożone, czasami jest niemrożone, nieważne. Można takie ciasto też zrobić samemu w domu, ale nie jest prosto i często wychodzi gorzkie. Ale my dzisiaj do naszego przepisu zrobimy sobie takie ciasto takim sposobem na skróty. I ci, którzy są na tym kanale nie od dziś, może ten sposób na skróty już znają. On był swego czasu bardzo popularny w internecie i kiedyś postanowiliśmy go wypróbować na tym kanale i się sprawdził. Jest to sposób na robienie ciasta ryżowego z papieru ryżowego. Polega on na tym, że trzeba namoczyć papier ryżowy i zwinąć w rulonik, tak żeby powstały nam kluski ryżowe. I tak za momencik zrobimy, takie kluski sobie przygotujemy i te kluski na zmianę z kiełbaskami będziemy nabijać na patyczki, troszkę smażyć i zrobimy do nich bardzo smaczny sos. I to będzie takie nasze street foodowe danie, coś, co jest bardzo popularne w Korei i to stało się popularne kilka lat temu i zyskało niesamowitą sławę. Są ludzie, którzy uważają, że to jest najlepszy koreański street food. Ciężko powiedzieć, bo wśród koreańskiego street foodu, czyli tego ulicznego jedzenia, jest bardzo dużo smacznych rzeczy, ale to na pewno jest warte uwagi, więc postaram się dzisiaj pokazać Wam przepis na ten sotteok sotteok. Będzie bardzo prosto, myślę, że będzie też ekspresowo i bardzo cieszę się z tego, że możemy zrobić sobie te kluski ryżowe z papieru ryżowego i nie wszyscy koniecznie musicie kupować specjalnie te kluski, bo one, mimo że w Korei są dość tanie, to w Polsce osiągają czasami bardzo wysokie ceny i rozumiem, że nie wszyscy mają ochotę na to, ale robienie takich klusek z papieru ryżowego nie będzie takie drogie. I jak widzicie, Sonu już się opiekuje tymi moimi kluskami, ale ja najpierw przed użyciem ich będę musiała je podgotować w wodzie. Nie bardzo, żeby się nie rozgotowały, dosłownie wrzucę je na minutę do gotującej się wody, żeby troszeczkę zmiękły, bo jakbyśmy bezpośrednio takie twarde kluski smażyli na patelni, to mogłoby być niesmaczne. Mogły one by być w środku takie dość twarde jeszcze, więc musimy je podgotować. W tym celu ja sobie zagotuję troszkę wody W garnku nie musi być bardzo dużo, bo nie będzie to jakieś długie gotowanie. Dosłownie trochę. I w międzyczasie przygotujemy sobie też te kluski z papieru ryżowego. Już je kiedyś robiliśmy, ale powtórzę ten proces jeszcze raz, jeżeli nie wszyscy oglądali. I dla przypomnienia robiliśmy je w przepisie na rose tteokboki, czyli bardzo dobry rodzaj topoków, czyli klusek ryżowych w sosie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego przepisu, to zapraszam, był bardzo, bardzo smaczny i w ogóle tam zjadła teraz, ale już róbmy te na patyku. Zobacz, Sonu, musimy namoczyć, mama to będzie robić, bo to jest bardzo gorące, trzeba uważać. We wrzątku musimy namoczyć na początek 3 arkusze. I część z Was pisała mi w komentarzach pod tamtym przepisem, że nie trzeba tego robić we wrzątku, można w chłodnej wodzie i też się dobrze zwinie. Ja starałam się tak zrobić ostatnio poza kamerą i stwierdzam, że nie potwierdzam tej tezy, bo nie fajnie mi się to zwijało, więc zwinę sobie jednak arkusze namoczone we wrzątku. I zwijamy to, tak chyba nic nie widzicie. Zwijamy to w ten sposób. Son też będziesz zwijał? Taki papier ryżowy w przeciwieństwie do klusek ryżowych jest dostępny w każdym supermarkecie, hipermarkecie, na dziale azjatyckim. Pięknie zwijamy. I jest zdecydowanie tańszy od klusek ryżowych, takich oryginalnych. W smaku to się oczywiście troszeczkę różni, ale w przypadku tego naszego dzisiejszego dania, czyli o pięknie, ale masz kluski, Sonu, brawo. W przypadku tego naszego dzisiejszego dania sotteok sotteok ta różnica akurat jest na korzyść. Zwijamy, staramy się to zwijać ciasno, żeby między papierem nie było zbyt dużo przestrzeni, żeby nie było powietrza za dużo tam. I zwijamy jeszcze może z kilka arkuszy. I zrobię sobie jeszcze jedną taką wielką, długą kluskę i to będzie koniec mojej przygody dzisiejszej z papierem ryżowym. Kluski zwinięte. W międzyczasie zaczęła mi się gotować woda, więc wrzucę też te kluski, tylko je porozdzielam zaraz. Nie mam ich tu za wiele, bo nie będziemy bardzo dużo tego robić. Porozdzielam je i wrzucę do wody na dosłownie minutkę. A Sonu w międzyczasie będzie kroił swoje kluski. Teraz wrzucamy na minutę kluski ryżowe. Nie można za długo, bo się rozgotują i będą za miękkie. Minutka im starczy. Kluski nie zmieniają przesadnie swojej konsystencji czy wyglądu po gotowaniu, są po prostu trochę miększe, więc kiedy minie minuta, możemy je wyciągnąć. Należy je odcedzić i wrzucić do chłodnej wody. Kluski już czekają na mnie w misce, zrobiły się takie dość miękkie, one już są dobre do jedzenia, można spróbować. Sonu, chcesz kluskę ryżową? Chcesz jeść? Kiedy te kluski już są ugotowane, to ja muszę jeszcze się rozprawić z tymi kluskami, które zrobiłam. Poodcinam sobie te końce, bo one są nieładne i nie chcemy ich. I uzyskuję takie coś. Nie chcę mi się tu wyostrzyć, ale rzeczywiście przypomina to kluskę ryżową, z tym, że jest trochę bardziej przeźroczyste, ale w niczym to nie przeszkadza. I kroimy. Pokroję sobie na długość taką mniej więcej jak te kluski, czyli tak około 3 cm. Dobre?
No.
Aż tak? Sonu, jak widzicie, jak przystało na dziecko wychowywane w Korei. Tu się jest wielkim fanem klusek ryżowych. Zaraz będziemy to nabijać na patyczki. Wyszło mi kilka klusek ryżowych, tak mało tylko dlatego, że pokazuję Wam tylko te ładne. <laughs> I będziemy teraz robić sotteok sotteok, czyli sosedzi tok, sosedzi tok. Już mamy kolejność, jaką potrzebujemy. Mam tutaj paróweczki, można użyć zwykłych parówek lub kiełbasek pokrojonych w takie mniej więcej 3 cm kawałeczki. Można też użyć takich serdelków, jak tylko chcecie. Trochę te moje kluski ryżowe są jednak za długie. Sonu, czy test jakości ta kiełbaska przechodzi? Dobra, <laughs> lubisz? I już pogotowałeś? Sonu już jest zadowolony, już miał kluski ryżowe, paróweczki, już chyba mi nie będzie towarzyszył. I wbijamy. Najpierw użyjemy tych domowych naszych klusek robionych na skróty. Kiełbaska, kluska, kiełbaska, kluska, kiełbaska i kluska. I ten sotteok sotteok nie tylko jest dobrym street foodem, ale też świetnie pasuje jako przystawka do alkoholu. Jak się coś pije, to fajnie to na stole postawić na imprezie, takie już usmażone, gotowe, bo będziemy to zaraz smażyć i jeszcze potem polewać sosem. I naprawdę jestem pewna, że zniknie po prostu w okamgnieniu. Nie ma tutaj nic trudnego, po prostu wbija się to na patyczki. Można by było tak naprawdę zrobić też bez patyczków i tylko powbijać sobie i tylko usmażyć to potem na patelni i polać sosem, ale na patyczkach jest zdecydowanie fajniej. Taki jest klimacik jak na jakimś koreańskim straganie, bo tam zawsze jedzenie jest na patyczkach. <laughs> I teraz będę korzystała z tych klusek ryżowych, które mam kupione. Tu trochę bielsze. Może troszeczkę lepiej się prezentują, ale po usmażeniu różnica będzie jeszcze mniejsza. Wygląda to tak i zaraz będę to smażyć na patelni, ale najpierw przygotuję sobie sos. On sprawia, że to jest smaczne. Do sosu w wersji dla dorosłych, w wersji pikantnej, będę używać pasty gochujang. Jeżeli nie chcecie pikantnej wersji, to możecie pominąć ten krok z pastą gochujang. Ta pasta jest ostatnio dostępna w wielu dyskontach, dlatego że różne sklepy robią promocje typu tydzień azjatycki, tam ona się zawsze pojawia, więc nie powinno być problemu już z jej dostaniem w Polsce, ale jeżeli jej nie chcecie, to możecie po prostu pominąć albo dodać do sosu troszeczkę papryki chili, takiej sproszkowanej, też powinno być ok. I teraz dość ważny składnik sosu, czyli ketchup. To jakiego keczupu użyjecie zależy od Was, ale nie polecałabym takiego, w którym mocno czuć octowy aromat, bo on zdominuje nasz sos. Więc jakiś taki dość łagodny ketchup. Możecie też, jeżeli nie chcecie dodać tej pasty, po prostu użyć keczupu pikantnego. W Korei nie ma keczupu pikantnego. To jest ciekawostka, że nie ma pikantnego keczupu w kraju, w którym wszystko <laughs> inne jest pikantne. I dodajemy też sos sojowy.
W ilości jednej łyżki i miód. Miód tutaj jest kluczowy. Trzeba go sporo. Zależy od tego, jak słodki jest wasz miód, ale myślę, że 2 do ewentualnie 3 łyżek miodu, takich płaskich. Będą ok. Takich, wiecie, nie z górką. Ja mam tutaj dość płynny miód, ale jeżeli wasz miód nie jest płynny, to i tak zaraz będziemy to podgrzewać, więc powinien się upłynnić. I to mogłoby być na tyle, ale musimy dodać czosnek. Jeżeli zrobicie ten sos bez czosnku, to on bardzo wiele straci. Czosnek jest tutaj kluczowy. Ja mam takie 2 ząbki czosnku koreańskiego. W przypadku polskiego czosnku dałabym tylko jeden ząbek. Trzeba go bardzo drobno posiekać albo przecisnąć przez praskę. Przeciskamy przez praskę. Może jeszcze jeden ząbek, bo jakieś takie małe te ząbki. I teraz dodajemy do tego 4 łyżki wody, dlatego żeby nam się to nie przypaliło, bo zaraz będziemy to troszeczkę podgrzewać na patelni, redukować. Wszystko dlatego, że ten czosnek po obróbce termicznej jest smaczniejszy, więc musimy to jednak wrzucić na patelnię na chwilę. Na patelnię wlewam sos i zostawiam, aż mi zabulgocze. Tego sosu mam niedużo, bo on jest dość intensywny w smaku. Czekamy, aż sos nam zabulgocze i zrobi się troszeczkę gęstszy niż jest teraz. Trochę ten sos przypomina sos do koreańskiego pikantnego smażonego kurczaka i rzeczywiście jest dość podobny. Większość takich sosów street foodowych w Korei jest właśnie na takiej bazie. Troszeczkę się różnią, nie ma w nich zbyt wielu dodatkowych przypraw. Koreańczycy nie lubią utrudniać sobie życia sypkimi przyprawami, mam wrażenie. Przelewamy sosik do naczynka. Moja kamera została tutaj przestawiona przez mojego rozrabiakę. Teraz biorę sobie deskę z moimi tymi tutaj pięknymi sotteok sotteokami. Ja nie lubię tej nazwy, bo zawsze mam problem, żeby ją wymówić. Nieważne. Biorę sobie z tymi cudami na patyku moją deskę i będę je teraz smażyć na patelni. Na patelnię wleję sobie trochę oleju. Nie za dużo, nie za mało, tak żeby przykryło dno. Nie musi to być jakiś wybitnie głęboki olej tutaj. Nie powiedziałam tego wcześniej, ale w zależności od tego, jakiej jakości macie parówki, dobrze byłoby je trochę ponakuwać, więc ja teraz sobie je szybko nakuję. Zapomniałabym. Jakbym nie ponakuwała, to mogą pęknąć, więc lepiej sobie szybko je nakuć. Akurat jak mi się grzeje olej, to to zrobimy. Jakbyśmy mieli odcinek, w którym czegoś nie zapominam, to byście się na pewno czuli nieswojo. Wszystko tutaj jest zaplanowane. Żartuję, żartuję. I tak smażymy. Te robione własnoręcznie nie będą tak pryskać jak te kupowane kluski, dlatego że te kupowane kluski są wilgotne dość, więc jedziemy z tymi najpierw. <laughs> Dobrze to wygląda już. Obracamy troszkę i tak te paróweczki popękały. Chodzi o to, żeby to ciasto ryżowe było chrupiące. No parówki nie będą chrupiące, ale żeby się troszkę podsmażyły. I to naprawdę daje super efekt, bo ciasto ryżowe, no kamera znowu wędruje, ciasto ryżowe w środku jest takie dość ciągnące, a tak troszkę konsystencja jak kopytka, ale bardziej kleiste. I w połączeniu z tą chrupkością na zewnątrz daje naprawdę fajny efekt. Zdejmujemy i dajemy dwa ostatnie.
Nie myślcie sobie, że ja na tym poprzestanę. To po prostu w odcinku będzie tylko tyle, a pewnie będę smażyć to cały wieczór. Bo ciężko skończyć, to jest naprawdę dobre i wciągające. Takiej konsystencji nabrały te kluski, które robiliśmy sami z papieru ryżowego. Na rozgrzanym oleju smaży się to dość szybko. Wyciągnęłam sobie jeszcze z lodówki musztardę, bo jak coś ma w składzie takie kiełbaski, to moim zdaniem świetnie komponuje się z musztardą. Oprócz tego, że mamy tu ten świetny sos, który możemy troszeczkę wzbogacić olejem sezamowym. Oleju nie dodawałam na patelnię razem z całym sosem, bo jemu akurat wysoka temperatura nie sprzyja, ale dodam sobie go teraz. Pół łyżki, nie za wiele. Szaszłyczki najlepiej jest po prostu opędzlować tym sosem. Pędzlujemy je dokładnie o tak. Tak to też często robią właśnie na straganach. Czasami jest sos w butelkach, a czasami oni po prostu robią to w ten sposób. Nie wiem, czy wy mnie jeszcze widzicie, bo zrobiło się bardzo ciemno, cały czas pada na dworze deszcz. Warunki pogodowe nie sprzyjają niczemu poza gotowaniem, szczególnie takich dobrych, smażonych, pikantnych rzeczy. Sonu tutaj się bawi w najlepsze. Ja będę próbować. Pyszne. Jakbym nie wiedziała, że to są kluski z papieru ryżowego, to bym nie wiedziała, <laughs> bo naprawdę ta różnica w konsystencji jest bardzo mała. Zaraz spróbuję sobie też tych. Znika to po prostu w minutę. Z tymi tutaj kluskami ryżowymi zrobię sobie taką wersję taki polski tradycjonalista, czyli po prostu musztarda i ketchup. Mam tu taką miodową koreańską musztardę, jest bardzo dobra. Polecam. I teraz mam taki patyczek. Próbujemy. Pyszne. Różnica jest tak znikoma między tymi kluskami ryżowymi, a tymi z papieru ryżowego, że naprawdę warto zrobić sobie takie w domu. Troszkę jest może więcej roboty, ale nie musimy tego wstępnie podgotowywać, więc nie jest tak źle. Chcesz z sosikiem? Chcesz z ketchupem?
엄마 먹어봐봐.
<laughs> Też mam jeść, dziękuję. Ja sobie wezmę z tym sosikiem. No już jest przesądzone, będziemy musieli tacie dorobić. Może tą sobie wezmę, co? <laughs> Będziemy mówić wam papa. Nie możemy się tutaj powstrzymać przed zajadaniem.
빠빠.
<laughs> Mam już dobre takie kiełbaski, sporo lepsze niż wszystkie inne. Świetnie to wyszło. Cieszę się, że mogłam Wam pokazać to takie bardzo proste, ale bardzo, bardzo popularne street foodowe danie, które możecie zjeść na każdej koreańskiej ulicy. No może nie na każdej, na takiej popularnej ze straganami. Bardzo dobrze by do tego pasowało zimne piwo. Nie wiem, czy się zaraz po takie nie wybiorę, ale to może odbędzie się poza anteną. Teraz kończymy ten odcinek. Prosimy, żebyście napisali w komentarzach, jak Wam się podobało, czy podobają Wam się takie street foodowe przepisy. Korea słynie z tego typu przekąsek, więc mam nadzieję, że uda mi się jeszcze przedstawić na jakoś kiedyś przepis. Wygląda na to, że będziemy kończyć ten odcinek, więc mówię Wam Pa, pa! Subskrybujcie, klikajcie łapki w górę. To pa, pa!
Pa, pa.